3, 2, 1, start.
Hej, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i oczywiście jest ekipa z Left 4 Dead w sumie, ale znana bardziej z The Forest, oczywiście Vertez.
Siemanko!
LJay.
Siemanko.
I Dyzio, Rąbacz.
Cześć.
I Vertez, prowadź gdzie dzisiaj?
Tak, dzisiaj lecimy tutaj, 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 będzie przerąbane, także od razu mówię, lecimy, odpalamy latary i napierdzielamy wszędzie dookoła, tylko uważajcie, bo wszędzie są złe ludzie, które chcą nas pozabijać, także latajcie i
Będzie ciężka mapa.
Chodźcie, chodźcie.
strzelajcie dookoła, nawet jeśli nie widzicie, w co strzelacie, to mówię wam wtedy, że się opłaca jak najbardziej strzelać, dlatego cały czas strzelajcie.
Rękę urwałem.
No. Co tam?
Nice.
Chodźcie, chodźcie, idziemy.
Dyzio już trochę oberwał, czy mi się wydaje? Nie.
Nie, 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 nie.
Troszeczkę, 1 HP.
Tak trochę.
Nie, bo tak zacząłeś kulki.
Nic się nie stało. O, zjeżdżamy.
Chyba od ciebie, Hesher, tak myślę nawet.
O nie, o nie.
<laughs> Skoczyłem.
Ja to pamiętam chyba z trailera, właśnie.
Ojej, nie, 13.
Tak, tak, dokładnie.
Właśnie, właśnie.
Także mówię, będzie przerąbany etap. No i
This is exactly this shit.
Ale fajny samochód, ja go prowadzę.
Nie da się go rozwalić.
Niewyżyty człowiek, no.
Pancerna!
Dobra, wjeżdżam na pełnej, uwaga.
Tak.
Ready?
Uwaga, będzie ich trochę.
O czym oni gadają w międzyczasie, bo ja nie wiem.
Nie wiem, nie słucham.
Co to za gra? Bez
Ja mam napisy, ale... Wjeżdżamy na pełnej!
Wjeżdżamy, wjeżdżamy. Bierzemy kanisterki, lecimy.
Musi być jakoś tak, że jedna osoba na przykład bierze, resztę strzela. Żeby jakoś odsłaniać.
Można tak.
Wlewam, wlewam, wlewam.
Jest 1 na 13.
Apteczki tutaj są w razie czego.
Gdzie są kanisterki, żeby jeszcze pomóc?
Na piętrze.
Na górze.
Gdzieś się... O kurde!
Biegajcie.
Wow, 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 co mnie cima? Co mnie cima?
No ja jestem za Vertezem.
Dobra.
Smoker.
Biegajmy, nie wiem.
A, Smoker mnie złapał.
Dlaczego? Dobra.
Coś takiego.
Tam jest smoker.
Nic nie ma, nic.
Chodź tu, dziadu, co mnie łapiesz?
O, uważaj, LJay.
Jest w miarę czysto.
Co?
Hesher.
Co?
No bo dobra, bierz, jak już tam lecisz, to bierz tamto.
Nice.
A tu jest smoker się chowa.
No jest, jest.
A dobra, już nie.
Ja tu mam jeszcze jedno.
To weź. A tu też jest, tu są dwa.
Dobra, okej. Alright, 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 alright.
O, ja tu mam nawet dwa. Jak się wyrzuca?
O.
Boomer, boomer na dole, boomer na dole!
Wybierz po prostu ten.
Okej, nic się nie stało.
Biegnę.
Cholera.
Gin, dziadu.
No nie, wbijają się tu Vertez!
Jest, dobra.
Oh my god, lecę, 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 lecę.
Chodźcie szybko. Ja już dwa wlewam.
What the?
Dobrze, LJay, dobrze.
Gin się, dziady! O nie, to...
Czekam.
Tu jest auto, jak się wlewa? A, w ten sposób, dobra, mam.
Na E.
O, Dyzio, złapałeś mój kanisterek, super.
Tak.
Yeah, get the fuck out!
Bo to mam jeszcze jeden na górze. What the tak, popadali.
Pa, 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 pa.
Jeszcze na pierwszym piętrze jest
Gdzie wy biegniecie w ogóle, debile, no?
O! O!
Ble, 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 ble.
Cyka blia.
Szuka ble.
Idę po kolejne.
Żeby było miło, więc mówię cykaj.
<clears throat> Generalnie Vertez mogłeś iść ze mną, bo one...
Tu jest w ogóle ammo, nie?
Nie masz?
<gasps> Akacz! Mama kacza!
Dobra, wyrzuciłem z góry kanisterek.
Yeah!
Vertez, generalnie mogłeś iść ze mną, bo to
Ej!
O, o.
są po dwa kanistry naraz.
Fala nadciąga jakaś chyba.
Tak, a ja tu je właśnie z góry zrzucam, wiesz?
O, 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 o.
Staję na krawędzi i wyrzucam.
A, w ten sposób.
O, o!
No.
Gruby, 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 gruby,
O, goddammit!
O!
gruby.
Co ty mnie w plecy walisz?
Okej. Wow!
Jak
Nieźle.
Mam tego, kryjcie mnie! W lewoj! W lewoj!
Na glebę, na glebę, na glebę.
W lewoj! Dobrze, nalane.
<laughs>
Wsio nalane. Dobra, ja wolę chyba jednak mój karabinek. Get the fuck out!
Dobra, idę dalej tutaj poszukać. Jak to tam idzie?
Get the fuck out, dziadu jeden!
To Siekiera mocy to była.
Ale niektóre dźwięki tych
Ja mam jakieś...
Jest w rogu tam jeszcze paliwo.
zombiaków mnie rozpierdzielają. Dobra, shotgun leci, kurde.
O.
Dobra, na dół zszedłem, idę tutaj po
Shotgun jest najlepszy.
Ha?
kolejne.
Nie to, kuźwa, nie to, nie to, no nie to!
Nie to! No, Hesher też nie żyje.
Okej. Co jest?
Co tu się stało?
O, nie, nie, nie!
Idę po ciebie, Hesher.
Co ty, Hesher, jakieś reakcja Wysockiego teraz.
Czekaj, bo ja walę w Heshera jak porąbany, nie? Nie wiem po co.
Właśnie, ja myślałem, że spokojnie
Ej, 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 halo!
Jockey cię ujeżdża.
mogę wyskoczyć.
Pomocy!
Czekaj, lecę!
Pomocy!
Już.
Chodź, Hesher.
Dobra.
Chodź tu, Hesher.
Dzięki.
Dzięki, dzięki,
Chodź tu, chodź tu, chodź tu,
Spoko.
dzięki.
chodź tu, chodź tu.
LJ, wow.
Ten na
Dawaj to.
Jestem ci dozgonny.
dole, kuźwa! Szaleje na dole tam!
Ty kurde.
Idę go.
Kobieto.
Okej, uwaga, uwaga, uwaga.
Halo, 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 halo. O, gruby jest.
Auć, auć. Wow, smoker.
Giń, dziadu! Dobrze.
Nie bij mnie, szmaciarzu, ty.
Faper koło mnie.
Łota, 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 łota.
Czemu nie sfaper?
Łota, łota, łota.
Gdzie jest tank?
Okej, nie żyje.
Gdzie mi lecisz?
Nie żyje, nice.
<laughs> O, tyły!
Jak wejść wyżej?
Nie wiem.
Tutaj są schody przecież.
No tak, ale ja tam nie...
Tam koło tego, LJ'a są schody.
Cześć, to ja tam idę.
Kurde.
Ja tam idę, ja tam idę.
Chłopcze na posyłki.
O, o.
Idę, idę.
Hesher, broń mnie.
No coś tam na dole wam nas zrzucałem, no ale to już widzicie na pewno.
Siekiera. Ej, ja tu przejść nie mogę, o goddammit.
<gasps> Nie, faper! Już się faper mnie fapie.
What the fuck?
Ej, pomocy. Jak tam obudzili, to możecie mi pomóc.
What the, what the, what the?
What the fuck?
Okej, idę, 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 idę. Strzelam!
Za późno.
Nie, o fuck!
Nie strzelaj. Ktoś koło mnie biegł i sobie poszedł.
Idę, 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 idę.
Kurde!
I ktoś właśnie wisi. To Dyzio.
Ja!
Aj, brawo Dyzio.
No, goddammit!
Najlepsza reakcja w kraju. Złoty Internet Explorer.
No nie wierzę.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Szybko, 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 szybko!
Aaaa!
Wy możecie, bo ja już prawie nie żyję. Dobra.
Ja pierdzielę, no próbuję.
No nie wiem, na co ja liczyłem, ale dzięki.
No stary, tu jest za dużo tego.
No.
Dyzia ratowałem w ogóle, a ładowałem z tamtego gościa i coś nie mogłem go zabić, nie?
<laughs> Nie!
Nie wiem dlaczego.
Po co łatwiejszy poziom trudności? To będzie łatwiutki etap.
Tak, tu jest pewnie jak w Minecrafcie, im łatwiejszy poziom, tym więcej zombiaków.
No bo to jest łatwe.
No.
<laughs> Dobra, dobra, dobra.
Dobra, mam go.
Cześć, gdzie ty byłeś? A, ty byłeś tam. Jak to, żeś się tam dostał w ogóle, to ja nie wiem, nie?
Właśnie też miałem z tym problem.
No właśnie.
No właśnie dlatego nie mogę cię uratować.
Byście pomogli, bym to zrzucił.
No dlatego nie mogę cię uratować, bo nie wiem, jak się tam dostał w ogóle, nie?
Ale co byś zrzucił?
To nieważne.
Okej, okej. Ktoś mnie kuźwa powie, jak mam się dostać tam, gdzie był Vertez?
Ja jestem już.
Ej, ich tu jest coraz więcej.
Jak ty, że się tam dostał?
Próbuj.
Lol.
No z Pieterka poszedłem.
Dobra, idę na dół.
O!
Idę, idę, idę. O, fuck, get the fuck, get the fuck out.
Nie, ja poglądam Dyzia, bo Dyzio fajnie bawi.
Get the fuck out. Wypieprzaj, babo jedna.
Nie, no złapał mnie drugi.
Idę, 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 idę.
Z jednym już walczyłem.
Idę, idę, idę.
Rzuciłem
Pomagaj mu tam.
O no jo, Hunter się na mnie rzucił.
paliwo, halo.
Kuźwa.
Ja już umieram.
Dyzio, jesteś ostatnim żywym.
No właśnie Huntera chciałem zabić.
To.
No nie. Nie.
Dyzio!
Nie.
O!
Nawet strzelać nie mogę.
Pomóż im! Pomagaj im!
Nie, ja już ginę, koniec.
Nie idź do nich, strzelaj w ludzi, którzy ich pomagają.
Zginąłem, zginąłem.
Okej.
Oha.
Ja już też, ja już też.
Fajnie.
Dobra, poglądajmy Dyzia. Stary, jeszcze tylko 4 kanistry, dasz radę. O masakra.
Wypierdzielaj.
Co tu się dzieje? W ogóle strasznie dziwne te zombiaki. Nie wiem jak u was, ale u mnie są jakiś tacy czarni. Coś pospalani, kuźwa.
Nie.
O, no to koniec gry, brawo.
O! Koniec gry.
Nie pykło.
Jej. Pierwsze podejście udane bardzo, bardzo.
<laughs>
Tak mnie zjedli.
Jasne.
Nie, bo wiesz jaki błąd popełniliśmy?
Się rzucili na mnie.
Każdy poszedł w inną stronę. Powinniśmy w miarę...
No, ja mówiłem, żeby w ekipie chodzić.
No.
Ewentualnie dwóch na dwóch. Dwóch zostaje.
Tak, tak, tak. Dobra, robimy to jeszcze raz. Tym razem zrobimy to lepiej, bardziej zorganizowani, prawda? I w ogóle.
Mhm. Tak. Co to ja za gówno trzymam? Dawajcie mi karabin.
Shotgun! Czyli to jest ten?
Ja mam shotguna.
Czemu teraz pakacz tu leży?
Tak, to jest ten.
Lolo, wcześniej było coś
No
Właśnie nie wiem, wcześniej
innego.
właśnie też ciekawe.
była M4.
Inne bronie.
No. Dobra, jest shotgun, jest wszystko, dobra.
No jest snajpera, tylko jest wolna.
Ja wolę shotguna, jest lepszy. <laughs>
No jest szybszy.
Dobra.
Jak wolisz.
Dobra, to teraz robimy tak, że idziemy we dwóch, znaczy wszyscy w sensie. Gdzie ty tu się łazisz? Halo?
Środki przeciwbólowe mam.
Spoko. Przyda się może.
Super.
Albo oby nie. <laughs> Dobra.
<laughs>
Teraz pójdzie nam lepiej, ludziska, się nie bójcie, wszystko jest ogarnięte.
Dobra.
Ui, ui.
I lecimy wszyscy razem, nie ma problemu.
Zatankowałem 5. Wy się obijaliście.
Nie, ja zrzucałem. Ja z góry zrzuciłem więcej niż ty zatankowałeś.
Chodź, chodź, Hesher, chodź. Ja tam tylko tą babkę jedną, bo to się napaliła na promocję, wiesz. <laughs> Skaczemy w windzie, je.
Dobra, to kto chodzi ze mną? Ja mam fajną technikę na zrzucanie tego.
Ja zostaję na dole.
Rzucanie tego?
Ja mogę z tobą chodzić, Vertez.
Tak, ja zrzucałem z góry cały czas.
O, to nawet nie zauważyłem.
Nie ma problemu.
I dlatego z dołu Dyzio zbierał sobie ładnie.
No spoko, spoko.
Tak, ja zbierałem i tankowałem.
Dobra, to mogę chodzić z tobą w razie czego mam shotguna, ty masz karabina, to będzie się...
Chodzimy w trójkę, największe szanse mamy.
No.
A Dyzio będzie stał na dole.
No, dam sobie radę może.
Dobra, <laughs> może. No jesteś największy.
Jak nie da rady, to mu z góry pomożemy zawsze.
<laughs> Jesteś największy, powinieneś dać radę.
Easy. Dobra, Dyzio, bierz już to, ja wyjmuję kosę, żeby biegnąć szybciej.
Easy peasy lemon squeezy. Jako...
Idę, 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 idę.
Co?
<laughs> Nie ta gra.
Przez chwilę pomyślałem, że naprawdę tak robię.
Pierwszy zatankowany.
O, masakra.
Dobra.
Chyba nie ma różnicy, jeżeli chodzi o shotguna czy cokolwiek innego. Dobra, biegniemy za Vertezem wszyscy.
Uwaga, bo już z prawej widzę hiszpańską inkwizycję.
Wszyscy razem w jednym tempie. Sialalalalala. Dobra.
Dobra.
Czy masz to?
O!
Okej, okej.
Czekaj, pilnuj mnie.
Plujek. Dobra.
O nie, o nie.
Dobra, Dyzio dostał pierwszy zrzut.
Którym się zrzuca?
Jak ty to rzucasz?
Ło! No, E się puszcza, ale ja sobie staję na krawędzi i wyrzucam.
Na kółku, na scrollu. Wiecie broń.
Dobra.
O, sorry.
Elegancko.
Nie ciebie, tylko te zombiaki.
Dobra, LJ, dobrze, idziemy tam.
Dobra.
Tam boomer był właśnie to. To go wysadziłem wcześniej.
Mhm, super.
Hej.
Okej.
Dobra.
Mam drugi zrzut.
Okay. Bierzemy. Super.
I got it.
Got it, I got it, I got this.
I got it. O, wa, wa, wa.
O, o, o.
Którym się rzuca?
Mam ją.
Dobra, poleciało na dół.
Oj.
Dobra.
Tylko musisz trafić.
Wow!
Okej.
Dobra, a teraz chodźcie na dół do mnie. Na dół, tutaj, tutaj, tutaj.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Nie, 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 wróćcie, wróćcie.
A, czekaj, idę, idę, idę.
Przecież widzicie mnie.
A tędy!
No dobra, spoko, spoko.
O, o.
Okej.
Mam tutaj dwa zrzuty kolejne, tylko że tutaj idzie, to idą do was
Okej.
Wow.
zombie.
Mam pipe bombę.
Trudno. O fuck.
Rzucić ci pipe bombę gdzieś?
Idę po to.
Nie, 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 dam sobie radę.
Dobra.
Tam rzucę.
LJ?
Idźcie tam.
No i dobra.
O, też mam pipe bombę, super. Chodź LJ ze mną.
A!
Hesher.
No.
Dobra.
Osłaniam cię.
Chodźmy.
Dzięki.
Full control, full control, my friend.
Ja zostanę z Dyziem, bo tu jest chaos. Wy
Dobra,
Spoko.
zrzucajcie.
dobra.
My tu z LJ rzuty robimy.
No bo tu tutaj bombę rzucili.
Wow, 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 wow.
Dobra, odejdź, odejdź, babo, ty.
A, ciągnie mnie, a, ciągnie mnie, ała, ała, ała.
Odejdź.
O, dzięki.
Dobra, zabity. Coś mnie gryzie.
Ile was tu?
Kolejny.
No
Oj,
No idzie dużo lepiej niż wtedy.
wypieprzuj. Okej, mam jedno.
Sorry, Hesher.
Tu jeszcze jedno tam leży.
Spoko, spoko.
A, złapałeś to? Tak, tak, tak. Już biorę.
Okej, rzucone.
Dobra. Weź tutaj masz za mną.
Widzę, widzę, idę po to. Wypadł mi leszcze tam.
Okej. Słyszę jakiegoś fapacza dużego.
Coś biegnie tu. Tutaj, tutaj.
Biegnę. Oj, kurde.
Spoko.
Wow, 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 wow.
Coś się zepsuło.
O, wow, wow.
Chyba jakiś sukitu.
No giń!
Oj, oj. Czekaj, ładuję, ładuję, ładuję.
Giń! No.
Dobra, super.
Sorry. <laughs>
Masz Hesher?
Tak, mam.
To chodź.
Let's go, let's do this.
Idziesz, idziesz?
Tak. Idę, idę, słyszę jokeja.
Super, chodźmy.
Dyzio tam.
O, o, halo, jeszcze jeden.
Okej.
Easy.
Spoko, biegnij
Okay. Dobra, teraz
Właśnie po to tu
LJ,
idzie lepiej,
jest.
dobra.
teraz idzie ewidentnie lepiej, nie?
Widzisz, trafiliśmy już tutaj, nie?
No, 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 no.
Tutaj zginąłem.
Bierę.
Dlatego...
A bo one wylatują z tych drzwi.
Uwaga, bo zaraz tam... No.
A!
Dobra, uratowane.
Get the fuck out, bitches!
Dobra.
Gdzieś jeszcze są. Z drugiej strony. Musimy jakoś znaleźć to wejście.
Jeszcze stamtąd bieg.
Czekaj.
Wypadł, suko, no.
Biegnie za mną?
Tak, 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 tak.
Widzisz jakąś drogę tutaj na górę czy coś?
Czy stamtąd dało się wejść chyba? A nie, tam była ściana, widziałem, pamiętam.
No, zapaliłem niestety,
Tam jeszcze jedno gdzieś było, czy mi się wydaje?
Ha.
wybuchło.
Co?
Jak to?
No.
Co?
Dlaczego to zrobiłeś?
Bo strzeliłem w zombiaka i wybuchło za nim zaraz.
Aha.
O.
Ale bullshit.
A co się stało?
Ale.
Wstydź się.
Nic, tam karnister wybuchł jeden.
No bo wysadził nam jedno paliwo. Co się dzieje? O.
Bije cię. <laughs>
Chodźmy tutaj.
Get the fuck... No nie rozdaj autografów, do widzenia.
Au.
O!
Kurde.
Okej, okej. Jockey chciał mnie ujeździć, ale mu się
Damy radę.
Spoko.
nie udało.
Dobra, biorę ci ten, co wysadziłeś. Z powrotem. Daję. Poleciał na dół. Zrzut.
Bierę, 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 bierę.
Widzimy, widzimy. Uważaj, Charger!
O!
Uważaj, uważaj.
Już mam mało ammo, nie?
Musimy zejść stąd. Musimy stąd
Idę, idę, idę.
Mam go.
zejść jakoś. Masz jakiś pomysł jak?
Chodź na ten.
Tutaj jest.
Przez ten. No przez no.
No tutaj zejdźmy. No, skaczmy.
Jala! Okej.
Jeszcze dwa.
Jesteśmy koło was.
Dobra, ale musimy znaleźć chyba.
Fantastycznie.
Wcześniej tędy wchodziliśmy, to chodźmy z drugiego wejścia jakiegoś.
Come on, baby. Let's do that twist, yeah!
O, gruby. Boomer.
Tu są jakieś schody.
Come on, baby. Let's do that twist.
Potrzebuję kogoś do mnie.
Idę, idę, idę.
Do pomocy.
Ała!
LJ, może zostajesz na dole teraz.
God damn it. Dobra, mogę zostać.
Jak będziecie mieli przypał, to mam pipe bombę, żeby rzucić czy coś.
Tam jest splitter.
Halo?
A nie, to byliśmy teraz.
Okej. Splitter załatwiony.
Czekaj, Vertez, idę do ciebie.
Nie mam pomysłu, jak wejść na górę.
Alright, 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 alright.
Ja wiem, jak tam pójść.
Zjem se kuźwa medykamenty. Uuu.
Bo wcześniej schodziliśmy stąd, ale tam była brama na górze, że się nie dało
<laughs>
Faktycznie shotgun fajny. <laughs>
przebić.
Dziady jedne, cholerne.
Tędy, chodź. A nie, tu jest tędy, dobra, to nie.
Mhm.
Jeszcze dwa, jeszcze. Tam są.
Uważaj.
Au, dzięki.
No, coś do tego szło, no.
Hej, czy jak tam dojść?
<laughs>
Coś biegnie, czy mi się wydaje?
Chodź tędy.
Tak. O, szkodemy z góry.
Leci tam z góry Charger.
Bijcie, jak będzie problem, to pomogę jakoś.
No idź mnie stąd, grubasie! O, splitter, ała, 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 goni. Ej, koło was jest.
Ale bo ten mnie uderzył.
Dobra. Okej, dzięki.
Ale ciemno przed oczami.
Ale macie tam problem, widzę.
Nie, nie mamy. Damy radę.
Mhm, widzę.
A grubas się, wiesz, wkurzył, nie? <laughs>
Właśnie co to było? To nie był Charger przecież chyba.
No, to jest chyba Charger. Nie, nie, to nie jest Charger, to jest...
Ale nie było w ogóle, że ktoś zabił go, wiesz.
Właśnie wiem, ale to już któryś raz. Już któryś raz.
No właśnie też tak zauważyłem. Za tobą.
Kurczę, tędy.
Wiesz co ja myślę? Ja myślę, że tak zrobimy. Czekaj, chodź tutaj, zeskocz tutaj ten, za mną na to.
O, jakaś fala leci. O, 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 o!
I schodami tędy.
Idziesz? I tymi schodami.
No kurde!
To poszukamy jakiegoś innego przejścia.
Przecież ładowałem w niego jak dziki.
Nie ma za co.
Przecież ładowałem w niego jak dziki, nie?
Tak.
Tędy, no.
Pójdziemy teraz tutaj naokoło. Dobra, super elegancko.
Get the...
No to od razu uciekliśmy z tego miejsca, zejdzie.
Uważaj, tam gdzieś splitter jest, tylko kurde nie wiem gdzie.
A tu już widzę.
Haha.
Okej, super.
Tam lata, okej.
Świetnie.
Mam go.
Mamy paliwo.
Nie, to ty go masz.
Zaraz będzie zrzut.
Anyway.
Hehehehehehe.
To zrzucaj, ja tutaj...
Gdzie zrzut będzie?
Uwielbiam shotguny.
Ja też.
A skąd? Gdzie wy jesteście?
Na górze.
No, fajnie.
Nad wami.
Dobra.
Co ja wziąłem? Nie chcę tego.
O jest, widzę, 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 idę.
Poleciało. O.
Masz tam kogoś?
Czekaj, bo mi tu zlatują, a tu mam tego. Kanisterek, dobra.
No, to bierz.
Teraz tak samo zrzucę ten drugi.
Come on, come on.
Alright, jeszcze jeden, jeszcze tylko jeden.
Poleciał.
Jest, poleciało na dół, świetnie, dobra.
Bierz.
Teraz musimy zejść.
Dobra.
Skacz się z tego.
Startuję ostatni.
Nie, nie zeskoczę, bo zgniemy.
Tak?
Nie, easy.
Fala leci.
Już tam biegnę.
Tylko nie wiem gdzie.
Fala leci?
Wszyscy na podkład.
Oj, kurde!
Rzucam pipe bombę daleko.
O nie, Dyzio!
Mówiłem, debilu.
A!
<laughs> Ale to taki parkour był.
Okej. Tam lecą.
Ej, nie mogę cię ożywić, nie mogę cię ożywić, atakują mnie. O Jezu, Charger mnie złapał.
O, goddammit.
Gdzie?
Okej. Już nie ma. A!
Dobra, popchnę go. Ktoś mnie bije, halo.
No właśnie pomagam tutaj.
Yep. Get the fuck out!
Pierdziele, Dyziu. Musiałeś zaskoczyć, musiałeś być tym najmądrzejszym.
Jeszcze w takim miejscu, nie?
Get the fuck out, powiedziałem! To nie nasze auto.
Dzięki.
Dobra, już.
Let's go!
Okej,
Yes!
Uhu!
Yes! Yes! We did it!
Taki ten.
wynosimy się z tej imprezy.
Kuźwa! YOLO! <laughs>
Nice.
A, zarobiście to wyglądało.
Nice.
Udało się. No i za drugie podejście.
Ocalali uciekli, jest.
Nie, gdybyśmy się od razu tak zorganizowali, faktycznie by dał radę, nie?
Lepiej by było, no.
The Center, udało się.
Brawo, przeszliśmy pierwszy rozdział.
Jej! Jej!
Jej!
Głosuj za pominięciem. <laughs>
Wszyscy mieli po jednym zgonie.
Aha, w przypadku powalenia i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Zgony, no to dziękuję. No. <laughs> Aha, to jest tylko coś takiego. A gdzie są statystyki, kto ile zabił?
Defibrylator use, Hesher jest pierwszy.
Nie, to są tylko z dzisiejszego odcinka, wiesz?
Widzisz?
Aha, aha.
No.
No kto tam nie kliknął pomiń? No halo.
O, Hunter Skilled, Hesher,
No ja nie wiem.
No.
O.
bardzo dobrze, podoba mi się.
Zabitych hunterów dwóch, Hesher,
Pominąć proszę, dziękuję bardzo.
No.
No i zarąbiście.
No i tym miłym akcentem rozpierdzieliliśmy wszystko w tym
Dobra.
Tak.
centrum handlowym, nie?
Dokładnie tak. Także na dzisiaj nam starczy.
Dzikie promocje zakończone, nie?
Jeśli chcecie szybciutko kolejny odcinek, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę.
<laughs>
Lecimy dalej. Ja już szczerze powiem, że po tym etapie nigdy w Left 4 Dead 2 nie grałem. Także <laughs> będzie fajnie, będzie fajnie.
Szczerze, ja też.
Nikt nie grał.
No.
Ja też, bo pamiętam tylko ten motyw.
Także jesteśmy ciekawi, co będzie dalej.
<laughs> Także będzie grubo.
Także lajkujcie, lajkujcie, żeby oni chcieli nagrywać, bo oni często nie chcą. No. <laughs>
Kto nie chce? Kto nie chce?
To nie chce.
Ja pompuję wica, nie mam czasu.
Ale zobacz, ten kto się uśmiał, jak to powiedziałem, to nie chce, a LJay tylko zaprotestował. Także widzicie. <laughs>
Bo ja mam kuźwa łapy do pompowania. Tu, o, tu,
On się pompuje.
No.
To
o.
Nie, dobra.
kupię ci pompkę na urodziny.
O.
Nie, tak serio to chcemy, ale zazwyczaj jedna osoba nie może i tak przekładamy ciągle. Dobra, ale już rozkminiliśmy, fajne zgadywanie się jest, naprawdę gitara i będzie gitara. Dobra, dzięki za oglądanie, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie, skomentujcie, dzięki za to, subnijcie ekipę, czyli Dyzia, Verteza, LJ'a i Heshera.
I znowu ostatni.
Będzie super. No bo jesteś u mnie ostatni na liście tutaj. A od góry czytałem.
Nie.
Ale witałeś się, nie marudź. <laughs>
No.
No dobra, no.
No właśnie, witałeś. No.
Coś za coś.
Tak, dokładnie.
Dobra, dzięki za oglądanie. Na razie, cześć!
Hej, hej!
Hej,
Pa,
Cześć, hej, hej.
hej!
hej, hej.